Cześć, tu Imperium Inku. Dziś chciałbym zrobić kilka testów atramentu od firmy Monteverde z serii Emotions. Jest to Wisdom, jest to atrament fioletowy. Przychodzi w takim opakowaniu, to jest plastikowe, przezroczyste pudełko. W środku widać butelkę. A oprócz niej znajduje się tu również mały kartonik, w którym jest opisany ten kolor, a na drugiej stronie kilka informacji o producencie oraz lista pozostałych kolorów, które można dostać z tej serii, czyli Emotions. Co ciekawe, jak tak przyglądałem się temu wcześniej, to w zasadzie wszystkie kolory rzeczywiście można dopasować do jakiejś emocji, tylko ten wisdom, czyli mądrość, niespecjalnie mi tu pasuje, ale skoro producent uznał, że wisdom zalicza się do emocji, to nie będę tutaj z nim polemizował. Butelka z przezroczystego szkła jest trzydziestomililitrowa. Na froncie etykieta z nazwą, z poglądowym kolorem, natomiast już widzę tutaj, że nawet ten, że ten kolor nie odzwierciedla dokładnie tego, co dostajemy. To będzie fiolet. Widzę, że jest to fiolet, on bardziej wpada w niebieski. Dookoła nie ma żadnych dodatkowych etykiet, zakrętka jest z twardego plastiku. W środku rzeczywiście fioletowy atrament. Wygląda ładnie, ale zobaczę, jak zachowuje się na papierze. Tradycyjnie przygotowałem arkusz testowy, na którym tym atramentem rozpisałem rzeczy. I teraz tak, to jest oczywiście Oxford Optic dziewięćdziesięciogramowy. I co mogę powiedzieć o tym atramencie? Po pierwsze, że oczywiście, tak jak się spodziewałem, jest to fiolet, choć nie jest to taki fiolet jak tutaj na etykiecie. Takie podobne kolory pojawiają się tutaj przy tym teście wodoodporności, ale o tym za chwilę. To tak, to jest fiolet i to dosyć ładny fiolet. Tutaj są takie przebłyski może jakieś, jakiegoś takiego różu, jakiejś delikatnej magenty. Natomiast widzę tutaj, że on jest raczej jednolity. Jeśli chodzi o tekst zapisany nim, to mm, jest bardzo czytelny, to na pewno. Pojawia się delikatne cieniowanie przy stalówce F, to jest oczywiście Lamy Allstar. Dodatkowo nie widzę, żeby pojawiał się tutaj jakiś połysk.
Ale o tym też za moment, ponieważ ten połysk jeszcze gdzieś będzie odgrywał pewną rolę. Przy, jeśli chodzi o czasy schnięcia, to nawet na tym Oxfordzie jest on dobry. To jest poniżej piętnastu sekund w zasadzie. W tym wypadku powiedziałbym, że nawet w granicach dziesięciu sekund. Wodoodporność, jak widać, oczywiście atrament nie jest przez producenta oznaczony jako wodoodporny, więc pro forma ten test robię tak, żeby osoby, które chciałyby tym atramentem pisać notatki, wiedziały, czy mogą liczyć na to, że będzie się ewentualnie dało odczytać po tym, jak, jak się zdarzy jakiś wypadek z zalaniem. I tak, ten pigment fioletowy jest wypłukany, natomiast bardzo łatwo można odczytać to, co było zapisane, więc myślę, że nie byłoby problemu z odzyskaniem notatek. Ładny kolor, taki, taki magentowy róż wychodzi z, spod tego. Troszeczkę się rozmazało, ale tutaj nie zamazało się jakoś tak, żeby się tego nie dało odczytać, więc, więc to na plus. Cieniowanie. Cieniowanie wygląda tak, że z początku ten kolor jest raczej jasny. Powiedziałbym, że generalnie ten atrament wpada mi w taki bakłażan. Myślę, że bakłażanowy mogłoby być dobrym określeniem. Oczywiście bakłażany mają wiele różnych odcieni, natomiast taki chyba standardowy to mogłoby być to. Bardzo ciemne bakłażany nawet też <laughs> gdzieś tutaj pojawiają. Ten przy pierwszym przebiegu, przy pierwszej warstwie jest jednolity, przy drugiej jest jednolity, przy trzeciej pojawia się coś ciekawego, bo tutaj już pewnie nie będzie tego widać teraz, może się uda zrobić jakieś zbliżenie, ale tam, gdzie atramentu było więcej, pojawia się bardzo, bardzo delikatny połysk i co ciekawe, to jest jasnozielony, taki wręcz toksycznie zielony połysk i przyznam, że wygląda on dosyć atrakcyjnie. Testy pisania. Lamy All-Star, stalówka F. Bardzo ładnie, nic nie strzępi. Jest cieniowanie, ono nie jest bardzo wyraźne, ale jest. Lamy Safari ze stalówką M, już tutaj to cieniowanie jest lepsze. Ona też troszeczkę więcej atramentu podaje miejscami, więc tutaj już można jakieś takie właśnie efekty cieniowania zauważyć. Jinhao X siedemset pięćdziesiąt, gruba stalówka. Ja ją oznaczyłem B, ona tak naprawdę nie ma oznaczenia, ale uznałem, że w kontekście tych pozostałych to będzie stalówka B. Ona jest też bardzo mokra. Tego atramentu jest tu dużo i znowu tutaj przy I oczywiście pewnie też nie będzie tego widać, ale widzę, że pojawił się ten, ten zielonkawy połysk.
Kolor jest bardzo ładny, na tym papierze oczywiście nic nie strzępi. I T W S B Eco T, ścięta stalówka. To cieniowanie jest chyba najbardziej wyraźne, no bo wiadomo, że ten ślad pozostawiony tą stalówką będzie skłaniał atrament do cieniowania, jeżeli taki atrament cieniuje. I nasycenie. I tutaj przy, te, przy teście nasycenia, w tym miejscu, gdzie atramentu było najwięcej, już się pojawia ten połysk. Nadal nie jest on jakoś bardzo widoczny, ale być może na jakimś zbliżeniu uda się to pokazać. Jeśli zaś chodzi o samo cieniowanie, to yy, uważam, że atrament cieniuje bardzo ładnie. Są te magenty, są, jest ten fiolet. Ten fiolet w ogóle kojarzy mi się z takim fioletem medycznym, który jako dziecko gdzieś tam pamiętam, jak sobie obtarłem kolano, to mama mi go nakładała na ranę. Ale wracając do, do atramentu. Jakieś takie jagodowe nuty się pojawiają, nuty, czyli odcienie. Jest ten ciemny fiolet, jest taki właśnie różowawy, więc to cieniowanie, tym cieniowaniem można się bawić. Myślę, że wszyscy użytkownicy, którzy lubią cieniowanie w atramentach, będą zadowoleni. Druga strona, przebijanie i prześwitywanie. Prześwitywania praktycznie nie stwierdzam, poza tym, że no tam, gdzie papier jest odciśnięty, no to pod odpowiednim kątem padania światła widać ten, to odciśnięcie, ale to nie uznaję tego za prześwitywanie. Nie prześwituję nawet specjalnie tam, gdzie ta próbka była zrobiona. Natomiast odrobinkę przebija niebieskim tam, gdzie atramentu było naprawdę bardzo, bardzo dużo, ale znowu to jest, tak jak wspominałem już kiedyś, bardzo ekstremalny test, więc nie sugerowałbym się tym i uważam, że ten atrament można uznać za nieprzebijający na tym papierze. I dla porównania oczywiście test przeprowadziłem na dodatkowych dwóch kartkach. I wygląda to tak, że pojawia się Poljet, czyli typowy papier drukarkowy, i Rhodia Dotpad, czyli no, znany i popularny papier, na którym w zasadzie powinno się dobrze pisać piórem wiecznym. Jeśli chodzi o porównanie, to jest tutaj coś dla mnie bardzo zaskakującego, bo <clears throat> na Poljecie Atrament zachowuje się bardzo dobrze. Nie strzępi, to znaczy pojawia się strzępienie gdzieś przy grubszych stalówkach, ale to jest, uważam, nawet bardzo akceptowalne. Przy F-kach i M-kach nie ma żadnego strzępienia. Dodatkowo, mimo że papier jest bardzo chłonny i zdarzało mi się przy testach już podkreślać to, że przy chłonnych papierach kolor jest troszkę taki sprany, to tutaj nie ma tego efektu. Oczywiście porównując z tymi pozostałymi, on jest delikatnie jaśniejszy, ale nie na tyle, żeby można było jakąś taką bardzo dużą różnicę wychwycić, więc to jest kolejny plus. Pojawia się to cieniowanie, są te takie róże, róże w sensie kolory róże. Jakiś granat taki w miejscu, gdzie go zostało więcej. Tak. I, i ładne cieniowanie przy zapisach. Dodatkowo czas schnięcia powyżej pięciu sekund. Ja zrobiłem tutaj jeszcze test dla piętnastu sekund, bo przy dziesięciu pojawił się taki bardzo, pojawiło się takie bardzo drobne rozmazanie, ale uznałbym, że to jest między pięć a dziesięć sekund czasu schnięcia. Wodoodporność. Test wodoodporności wypadł dobrze, nie tak dobrze jak na Oksfordzie, bo się tak mocno rozmazało, ale jest tekst czytelny i na pewno da, będzie się dało te notatki rozczytać po zalaniu. Podobnie cieniowanie wypadło bardzo dobrze, bo widać wszystkie trzy warstwy, które tutaj położyłem. I, no i jest zauważalna różnica między tym, między tymi poszczególnymi warstwami, jeśli chodzi o kolor. Pisanie stalówkami F K bardzo dobrze, stalówka M bardzo dobrze, Jinhao z tą grubą, mokrą stalówką też bardzo dobrze. Tutaj w zasadzie jakby się bardzo uwziąć, to, to może można by się przyczepić do jakiegoś bardzo delikatnego strzępienia, ale, ale to by było bardzo na siłę. Przy T W S B też ładne cieniowanie i ten kolor jest żywy. Nie ma problemu z odczytaniem, no bo jest dosyć kontrastowy. I najważniejszy punkt i największe zaskoczenie, czyli ten zielony połysk. Czy to będzie widać? Powinno być to widać. Tu, gdzie tego atramentu było dużo, jest taki no fantastyczny ciemno do jasno-zielonego połysk, taki zielono-srebrzysty, to znaczy taki metaliczny się pojawił. I to jest coś, czego nie ma na tych pozostałych dwóch. I jest to dla mnie o tyle zaskakujące, że z mojego doświadczenia wynikałoby, że papiery, które są bardzo chłonne, raczej gorzej y, mają większy problem z pokazaniem tego połysku. Oczywiście ten test był przeprowadzony tak, że ja wziąłem pędzel, nałożyłem warstwę atramentu pędzlem, później poprawiłem drugą, ale staram się to robić na tyle w taki sposób, żeby to było spójne pomiędzy tymi trzema, wszystkimi trzema papierami. W związku z tym nie starałem się tutaj jakoś bardzo wydobyć tego, a mimo wszystko się to pojawiło. Więc duży plus, duże zaskoczenie, bardzo mi się podoba to, jak ten atrament się zachowuje na papierze drukarkowym. I w porównaniu z Rhodią, y, oczywiście o żadnym strzępieniu przy pisaniu nie ma, nie ma mowy. Cieniowanie jest troszeczkę ładniejsze niż na Poljecie, bo tutaj takie ciemniejsze i jaśniejsze tony się pojawiają. Czas schnięcia dobry, troszeczkę gorszy niż na Oksfordzie, co jest zaskakujące, ale też trzeba wziąć pod uwagę, no trzeba wziąć poprawkę po prostu na to, że czasem atramentu się, ze sta-, stalówka czasem atramentu poda więcej, czasem mniej, więc będzie to w tych granicach dziesięć do piętnastu sekund. I tutaj ten test wypada dosyć spójnie pomiędzy wszystkimi tymi trzema papierami. Wodoodporność na Rhodii. Ten niebieski pigment się wypłukał, został taki elektryczny róż. Myślę, że to jest chyba najbardziej widoczny róż, taki electric pink z tych wszystkich trzech, chociaż w zasadzie na każdym z nich go widać. Notatki są czytelne, nie powinno być problemu z rozczytaniem po zalaniu. Cieniowanie. Cieniowanie na tym papierze wyszło dosyć dziwnie, ale tutaj muszę zaznaczyć taką rzecz. Czasami, znaczy dosyć często, kiedy się pisze coś na kartce i nie ma się podłożonej drugiej, to jakieś naturalne oleje, jakieś, jakieś takie substancje, które się na dłoniach naturalnie pojawiają, mogą wnikać w papier i wtedy pojawia się problem takiego niedokładnego chłonięcia, nierównomiernego chłonięcia atramentu przez papier i podejrzewam, że tutaj w tym wypadku, zwłaszcza przy tej pierwszej warstwie, coś takiego się pojawiło, bo na początku ten kolor jest ciemniejszy, później jest troszeczkę jaśniejszy i później przy drugiej i trzeciej warstwie też może być to widać, natomiast no, to cieniowanie jest, jest zauważalne, jest widoczne i ten połysk gdzieś tam na plamie na końcu się pojawia, na samej krawędzi, ale nie spodziewałbym się go tu podczas pisania.
Stalówki od F do B wszystko zachowuje się bardzo dobrze, nie ma żadnego strzępienia. Podobnie T W S B. T W S B tak bardzo nie cieniuje tak bardzo ładnie jak na tych pozostałych dwóch, ale to cieniowanie jest widoczne, więc to jest, podejrzewam, kwestia indywidualna. I nasycenie. Tutaj też, podobnie jak na Oxfordzie, bardzo delikatnie widać ten połysk. Na Oxfordzie jest on troszeczkę lepszy, Oxford też gorzej chłonie, przy czym porównując z tym Poljetem trudno mi już w tej chwili powiedzieć, jaki proces musi tutaj zachodzić, ale to nasycenie koloru jest bardzo ładne. Tu, gdzie atramentu było więcej, jest bardzo ciemny. Tam, gdzie spłynęło troszkę na bok, wychodzi ten, ten taki elektryczny róż i ten, takie tony bakłażanowe do samego końca. Bardzo ładnie. I przebijanie, i prześwitywanie. I znowu zaskoczenie, bo na Poljecie nie przebija w zasadzie. Miejscami tutaj, gdzie jest Jinhao pisane tą grubą stalówką, pojedyncze kropki przebicia się pojawiają. I tam, gdzie atramentu było bardzo dużo, czyli w przypadku tego testu cieniowania przebija niebieski i w przypadku tego, gdzie była woda, no to dosyć naturalnie też jest to przebicie, przy czym na przykład na tej próbce koloru nie ma przebicia. Powiedziałbym, że nawet prześwitywanie jest bardzo delikatne, więc tutaj znowu duże zaskoczenie i duży plus dla tego papieru i dla tego, jak ten atrament się zachowuje na tym papierze. I Rhodia. Na Rhodii jest bardzo delikatne prześwitywanie, ale nie powiedziałbym, że on, że ten atrament jakoś szczególnie prześwituje. Można by zapisać notatki na tej stronie i nie powinno to przeszkadzać właściwie wcale w rozczytaniu ich. Przebijanie <laughs> to jest ciekawa sprawa, bo przebiło jakoś dziwnie w tych miejscach, gdzie są te kropki nadrukowane, czyli tam, gdzie ten nadruk, tam, gdzie ten nadruk fabrycznie tych kropek się pojawił, to struktura papieru troszeczkę się zmieniła i podejrzewam, że to wpłynęło na to, że ten atrament przebił właśnie równomiernie tutaj na tych kropkach. Te, które są tutaj pomiędzy, trudno mi powiedzieć, ale strzelałbym, że chodzi o nadruk kropek na tej stronie. Dlatego tu się jakieś pojedyncze pojawiły, a pomiędzy nimi w zasadzie bardzo, bardzo delikatnie tylko przebiło niebieskim.
Przygotowałem większy blok tekstu, żeby zobaczyć, jak ten atrament prezentuje się w szerszej perspektywie i tak jak się spodziewałem, oczywiście jest bardzo czytelny, bo jest kontrastowy. Jest też, to cieniowanie jest bardzo ładne. I w zasadzie to jest wszystko, co mogę o nim powiedzieć. Nie mam żadnych uwag, żadnych zastrzeżeń do tego, jak atrament zachowuje się na papierze. Nie ma żadnego rozmazywania, prześwitywania właściwie też nie, nie mówiąc już o przebijaniu. I dodatkowo tradycyjnie jeszcze jeden test, czyli pisanie szeroką i ostrą stalówką. I tutaj też nie jestem zaskoczony, bo atrament w szerokiej stalówce zachowuje się bardzo dobrze, kolory są bardzo ładne, pojawia się bardzo delikatnie ten połysk, ale nie spodziewałbym się oszałamiającego efektu tego połysku, nawet przy większej ilości tego atramentu nałożonej. Co jeszcze? To cieniowanie jest bardzo ładne, atrament się nie rozlewa, stalówka zachowuje się bardzo dobrze i podobnie ze stalówką ostrą. Ten połysk się tu pojawił w jednym miejscu, w zasadzie on jest gdzieś na krawędziach widoczny, ale tu w tym jednym miejscu przy M, przy szczycie jest widoczny. A z drugiej strony, patrząc na te pogrubienia liter, widzę, że on jest bardzo ciemny, wpadający nawet w granat, ale zachowanie na stalówce jest jak najbardziej poprawne, nic się nie rozlewa, nie było też problemu z kleksami albo z utrudnionym przepływem, więc kaligrafowie jak najbardziej mogą z tego atramentu korzystać. Podsumowując, kupując ten atrament dostajemy trzydzieści mililitrów, uważam, bardzo dobrego produktu. Atrament z grupy fioletów, przy czym tak jak tutaj zaskoczył mnie ten, ten test na Poljecie, pojawia się ten połysk, który jest niesamowity, więc być może jakieś próby eksperymentowania z tym atramentem może mogą skończyć się sukcesem i wydobyciem tego, tego połysku gdzieś na wierzch. Jeśli chodzi o samo zachowanie się atramentu, to w zasadzie nie mam żadnych zarzutów, bo nawet na papierze, na którym spodziewałem się, że będzie strzępił, zachowuje się bardzo dobrze i to zarówno w cienkich, jak i w grubszych i szerszych stalówkach, a nawet w tych mokrych.
Ta barwa jest intensywna, jest ładna, nie jest tym, co mamy na etykiecie, to myślę, że trzeba zaznaczyć, ale jest to fiolet i jest to bardzo ładny, intensywny fiolet. Można powiedzieć bakłażanowy. Cieniowanie jest świetne. Do stalówek ostrych i do stalówek ściętych, kaligraficznych również się nadaje. Myślę, że to wszystko, co można powiedzieć. Dziękuję. I do usłyszenia.